Hallo, hallo moi kochani, witam Was serdecznie na czytaniu tygodniowym. A to czytanie jest na ten tydzień od trzynastego do dziewiętnastego grudnia. Mam nadzieję, że ten ubiegły tydzień był dla Was bardzo pozytywny i mam nadzieję, że ten przyszły tydzień będzie dla Was um, właśnie taki również bardzo e, dobry, coś nowego, coś dobrego Wam przyniesie. No i teraz chciałabym Was zabrać e, do mojego spirytualnego świata. Być może te kilka minut tutaj spędzonego z, ze mną i z moimi kartami da Wam troszeczkę taki mały relaks i oddech od swojego, od swoich obowiązków, od, swojej, um, od swojego dnia powszedniego. Zobaczymy, co karty powiedzą. Królowa kielichów. Pięć monet i gwiazda. Wasze myśli w tym tygodniu będą krążyły wokół uczuć, uczuć, miło, miłość, uczucie. Ale muszę powiedzieć, ta piątka tutaj, jeżeli chodzi o uczucia, piątka monet pokazuje, że Wy będziecie się troszeczkę czuli tacy spięci, tak jakby ktoś Wam drzwi zatrzasnął. Um, muszę to zobaczyć, co tutaj jest. Um, dlaczego, dlaczego właśnie tutaj taka energia się pokazała, jeżeli chodzi o Wasze uczucia. No tutaj widać ta ósemka, ta, te uczucia giną i Wy chcecie, aby te uczucia znowu wróciły. No i trzeba nad tym popracować, moi kochani, tutaj tak wychodzi, tak? Bardzo przejrzyście te karty to pokazały. Piątka monet właśnie pokazuje, człowiek się taki czuje troszeczkę związany, tak jak powiedziałam, jakby drzwi przed nim zamknęli, by chciało coś się, chciałoby się, aby te uczucia się rozwijały, ale coś tutaj stoi na przeszkodzie. No i tutaj ta ósemka pokazuje również te kielichy nie są wszystkie wypełnione, te uczucia giną, te uczucia się tracą z jakiegoś tam powodu. By się chciało, aby te uczucia znowu wróciły, chciałoby się znowu się cieszyć życiem. Ta szóstka tych kielichów tutaj pokazuje. I co trzeba? Trzeba sobie w życiu do tego, aby te uczucia rosły, żeby te uczucia znowu um, szły, rozwijały się w dobrym kierunku, trzeba mieć odpowiednich ludzi, tak? Jeżeli nie mamy odpowiedniego partnera, to oczywiście te uczucia nie będą się rozwijać. Tutaj chodzi właśnie o, o pracę również nad tym. Również na, nad uczuciami, nad związkiem zawsze trzeba pracować, tak? Ale zobaczymy, co jest pod tą kartą. To są Wasze myśli. Królowa kielichów. No tutaj by się chciało troszeczkę romantycznie ten tydzień, czy ten czas, ten czas nadchodzący tak romantycznie spędzić. I tutaj mamy tego rycerza, to był chyba rycerz, tak? Rycerz, rycerz mieczy, który właśnie pokazuje, że wy będziecie się starać, że wy będziecie się starać właśnie o to, żeby ten czas um, tutaj i w taki, tak właśnie tak pozytywnie z kimś spędzić. Będziecie robić wszystko w tym kierunku. Tutaj pomoże Wam również Wasza intuicja, jeżeli chodzi o wybór ludzi, z którymi będziecie chcieli spędzić ten czas tak pozytywnie. I oczywiście tutaj ta szóstka pokazuje, że, no tutaj ta szóstka poka- tych, tych monet pokazuje, że to przyniesie Wam jakiś taki drobny sukces tutaj, tak? Także tutaj, jeżeli chodzi o te uczucia, o to, żeby właśnie z kimś spędzić tak pozytywnie czas, no to może w tym tygodniu też się spełnić dla niektórych z Was. I tutaj macie spełnienie marzeń również, to spełnienie, ta gwiazda to pokazuje, piękna energia. Piękna energia, tylko tutaj nie stójcie sobie sami na przeszkodzie, tak? Bo czasami tu jest tak, że um, my sami sobie nie dajemy szansy, jeżeli coś się pojawi, albo um, jak to powiedzieć, mamy jakieś właśnie takie uczucia, które są jeszcze stare, które, które nie przetrawiliśmy i to stoi nam właśnie na przeszkodzie, aby e, cieszyć się tym życiem, tak? I my sami czasami sobie te drzwi zamykamy, mimo tego, że moglibyśmy naprawdę się czuć tutaj jak ta królowa tych kielichów, wy chcecie tak się czuć, a czasami tutaj sami sobie właśnie stoimy na drodze i sobie, sobie sami właśnie, tak jak powiedziałam, te drzwi zamykacie. Ale tutaj jakby nie było, będziecie robić wszystko w tym kierunku, bo tu widać, że wy chcecie, że wy chcecie, wy tutaj będziecie walczyć o to, może to będzie mniejsza, większa walka, ale tutaj ten rycerz to pokazuje, że to dla was jest ważne, także wy tutaj będziecie walczyć o to, żeby walczyć, to może za dużo powiedziane, będziecie się po prostu starać, może będziecie mieli jakiś plan um, i będziecie się starać właśnie w tym kierunku, żeby, żeby tutaj ten czas pozytywnie z kimś spędzić. I tutaj właśnie ta gwiazda pokazuje um, spełnienie marzeń. Szóstka buław, zwycięstwo. Paź kielichów pokazuje miłość. I tutaj mamy księcia monet, który również ta energia pokazuje, że ktoś tutaj się pojawi w waszym życiu. Dla mnie to tak wychodzi tutaj i to, i to tak świetnie te karty się ułożyły, bo tutaj jest Ta gwiazda to spełnienie marzeń, spełnienie oczekiwań. Będziecie troszeczkę mieli pomocy z góry, że tak powiem, tak? I tutaj ta szóstka właśnie pokazuje zwycięstwo. Zwycięstwo właśnie w tym, co sobie tutaj zamierzyliście. I tutaj macie tą, tego pazia, tutaj jako, jako księżniczka jest ta karta pokazana, ale to jest ta sama energia, która właśnie mówił te, o tym paziu, paź kielichów, piękna, romantyczna energia mówiąca o miłości, o takiej, o takiej nowej miłości, o takich nowych uczuciach. No i tutaj ten się pojawił, ten książę, książę tych monet. To jest taka dosyć mocna energia. To jest taka świeża energia, tak? Bo to jest książę, to nie jest król, to jest książę. I to jest taka świeża energia, ktoś taki jeszcze niezbyt dojrzały, można powiedzieć, ale ten ktoś chce dobrze, ten ktoś jest dobrze przygotowany i ten ktoś ma dobre zamiary, tak? Bo to jest książę, to nie jest tam byle kto, <laughs> tak? Ale to jest książę. Także on jest tutaj dobrze przygotowany. Także dla, dla tych, którzy e, e, są e, samotni, może coś w tym tygodniu się pojawić, tylko nie stójcie sobie na przeszkodzie, nie zamykajcie się, wyjdźcie troszeczkę do ludzi, uśmiechnijcie się, tak? Nie zamykajcie się, nie, nie zasłaniajcie się tymi maseczkami, że tak powiem, tak zawsze, jeżeli widzicie, że jakiś fajny tam chłopak gdzieś jest, jakiś fajny mężczyzna gdzieś tam się pojawi, to nawet uśmiechnijcie się, nawet jeżeli tej buzi nie widać, tak, to oczami człowiek też umie się śmiać. Także dajcie sobie tą szansę i otwórzcie się troszeczkę na coś nowego i bądźcie tacy troszeczkę, wyjdźcie z siebie, tak powiem, tak? Dajcie sobie tą szansę. A dla tych, którzy właśnie są w związku, także postarajcie się, żeby coś nowego wprowadzić w tym tygodniu, może jakoś tego swojego partnera czym zaskoczyć, bo tutaj właśnie ta karta to pokazuje, tak? Bo ta królowa tych kielichów to jest taka energia, taka, taka bardzo rozmarzona, taka jak to królowa, tak? Ona się, ona się nie nazywa po prostu, ona tak tą królową, nie jest tak po prostu tą królową kielichów. Tutaj już ona musi się pokazać czasami z tej erotycznej strony, z tej strony takiej właśnie miłosnej również, tak? Tego kogoś otoczyć może takim, takim ciepłem. Także no to chyba tutaj troszeczkę też i w waszych rękach leży, jak wy tutaj w tym tygodniu do tego będziecie nastawieni, bo tutaj miłość jest, miłość jest, tak? No i ta, ta ostatnia karta, czyli mm, Pomoc, taka karta pomocna. Zobaczymy, co ona nam powie. No i tutaj mamy szóstkę tych buław i tutaj szóstka buław mówi o zwycięstwie. Gdzie my tu mieliśmy tą szóstkę? Gdzieś ta szóstka tutaj chyba była. Ta była, nie, tutaj była, tutaj jest, tutaj jest. Tutaj jest ta sama, to jest ta sama karta, to jest ta sama karta, szóstka buław. I właśnie tutaj też się pokazała, że tu będziecie mieli jakieś zwycięstwo, tak? Ale my, ale wy musicie troszeczkę się w, w, w to zaangażować. Tutaj ta praca jest pokazana, tak? Że nie czekać, że ktoś przyjdzie i wam tam coś da, tylko tutaj w tym tygodniu troszeczkę się otworzyć na coś nowego i sami inicjatywę dać. I sami tutaj pokazał się diabeł, czyli jeżeli coś się pokaże, coś, coś wam będzie przeszkadzać, tak? To wy musicie to zniszczyć. To jest wasze, to je, to jest wasza karta, to jest wasze zwycięstwo. Nawet jeżeli ktoś się pokaże, kto będzie wam chciał tutaj przeszkodzić w tym wszystkim, jeżeli być może będzie chciał doprowadzić do tego, że będziecie tutaj tacy troszeczkę rozczarowani. Zawsze musicie się zdać na swoją intuicję, na swoją wiedzę, na, na swoje doświadczenie życiowe, kierować się rozumem również um, i wtedy będziecie mogli um, osiągnąć swój cel, który tutaj macie, moi kochani. Tak dla mnie to wygląda, czyli musicie w tym tygodniu wziąć po prostu wszystko w swoje ręce, trochę inicjatywy, no i być może będzie cudowny i udany tydzień, bo tutaj macie tą gwiazdę, tak, spełnienie marzeń. Ale nie zamykajcie się w sobie, nie zamykajcie się, tylko otwórzcie się na świat, na nowe możliwości i uśmiechnijcie się, a kto wie, ktoś być może ten, ta druga osoba odpłaci Wam też takim miłym uśmiechem. Także ży- życzę Wam dobrego, udanego tygodnia i do zobaczenia.